Dzień dobry, Grzegorz Stępień, to jest program Studio K K dwadzieścia cztery kropka P L. Dzisiaj naszym gościem jest Violetta Porowska, posłanka Prawa i Sprawiedliwości, do niedawna wicewojewoda opolska i jednocześnie pełnomocnik Prawa i Sprawiedliwości na Opolszczyźnie. Dzień dobry, pani poseł.
Witam pięknie.
Pani poseł, pierwsze kroki w Sejmie za panią, jak to wyglądało, jakie, jakie odczucie?
Ach, wie pan, chyba najmocniejsze uczucie mam z momentu ślubowania. Po prostu się nie spodziewałam, że sama będę to tak mocno przeżywała. Było wielkie wzruszenie. Jednak miało się takie poczucie, że, że wielka droga za mną i dzisiaj, czyli w momencie ślubowania, było ukoronowanie takiej wielkiej pracy, pracy na, na rzecz ludzi przecież. Bo to, to, to moje miejsce w parlamencie jest dzięki głosom ludzi. Miałam poczucie wielkiego, wielkiego zaszczytu, wielkiej wdzięczności, wyjątkowości tej chwili, takiej wielkiej satysfakcji, ale widziałam, że nie byłam odosobniona. Na sali naprawdę był, był takie poruszenie, zaduma, wszyscy słuchali, czekali po kolei, jak każdy z nas ślubował i bez względu na to, z której opcji politycznej wszyscy byliśmy, to jednak to, to poczucie wielkości tej chwili, chwały tej chwili mieli chyba wszyscy. I to było, to jest takie najbardziej dominujące uczucie. No ale oczywiście też praca, bo już dwie części pierwszego posiedzenia Sejmu za nami, tak naprawdę dwa tygodnie pracy za nami. Czy coś mnie bardzo mocno zaskoczyło? Powiem, że nie. Ja jednak pracowałam dwie kadencje w Radzie Miasta Opola, część kadencji w Sejmiku Województwa Opolskiego i już wtedy, te parę lat temu, zawsze mówiłam, że to jest Sejm w pigułce i to prawda.
To jest, to, to też są gremia wybierane demokratycznie, które działają pewnie w pewnej mierze, na, w dużej mierze na, na, na podobnych zasadach.
Mhm. Oczywiście, że tak, procedury, mechanizmy są te same. Oczywiście w Sejmie rozmach jest zupełnie inny. No jest nas czterystu sześćdziesięciu, jest cały aparat, nawet nie spodziewałam się, że ten aparat administracyjny jest tak olbrzymi, żeby Sejm mógł pracować właściwie, a jest olbrzymi po prostu.
No, reprezentujecie czterdzieści milionów ludzi jednak.
Dokładnie tak, dokładnie tak, więc, więc Sejm pracuje bardzo sprawnie. Oczywiście wydarzają się te wszystkie sytuacje na sali plenarnej, które Państwo na pewno obserwujecie, a że obserwujecie z napięciem, to wiem, bo od razu cokolwiek się wydarzy na sali plenarnej, to otrzymuję es em esy na Messengerze, na Facebooku, na Twitterze Państwo do mnie piszecie. Więc ta reakcja na to, co się wydarza na sali sejmowej jest. No cóż ja mam powiedzieć? Ja powiem, że mnie osobiście bardzo oburzają takie zachowania, które są według mnie niegodne Sejmu.
Mówi pani o różnych akcjach przeprowadzanych przez opozycję, tak? Na forum sejmowym właśnie?
Tak, absolutnie tak. Ja jestem jednak człowiekiem idei i mam wielkie poczucie, że to miejsce na Wiejskiej w Warszawie to drugie najważniejsze miejsce w Polsce. Najpierw Pałac Prezydencki, później nasz Sejm Polskiej Rzeczypospolitej. I tu powinniśmy wielko, wielki szacunek do tego, co się tam wydarza, mieć, bez względu na to, jakie mamy poglądy. I kiedy się okazuje, że ktoś po prostu robi drakę sobie z tego miejsca, hucpę, cyrk, to znaczy, że nie rozumie, po co tam przyszedł. I ja, ja bardzo krytycznie to oceniam, no bo byłam świadkiem tej sytuacji, tych sytuacji wielu i uważam, że nie chodzi o to, żebyśmy do Sejmu szli i opowiadali o tym, czy kogoś całować w rękę, czy nie, zastanawiać się nad tym, czy końcówka powinna być taka, czy nie taka, tylko mamy pracować dla dobra naszego kraju. I dobro naszego kraju nie opiera się na, na rozważaniach o tym, czy sędzia to jest kobieta, czy mężczyzna, czy poseł to kobieta, czy mężczyzna, tylko opiera się na tym, żebyśmy do, tworzyli dobre prawo, prawo, na podstawie którego nasz kraj będzie się rozwijał.
Jak odebrała Pani expose premiera Mateusza Morawieckiego? Jest w dalszym ciągu w Prawie i Sprawiedliwości ta energia, którą można było zauważyć w pierwszej kadencji? Ta kontynuacja będzie równie dynamiczna co wcześniej?
Taką mam nadzieję, ale rzeczywiście troszeczkę się emocje zmieniły, ma Pan rację. Ta energia to już jest energia mniejszych emocji wynikających z jakiegoś entuzjazmu, entuzjazmu, tej radości, że się wygrało. Dzisiaj to jest już organiczna praca. Takie mam poczucie, że rzeczywiście ta druga kadencja to będzie kadencja wielkiej pracy, od której nie chcemy uciekać, nie chcemy unikać, natomiast już wiemy, jakie są kroki wyznaczone. I to wyznaczył właśnie pan premier Morawiecki w expose. Expose było fantastyczne według mnie. Cokolwiek sobie opozycja powie, ale proszę spojrzeć.
No, takie prawo opozycji, żeby je krytykować i rozbierać na, na, na elementy pierwsze.
Dokładnie. Niech opozycja mówi, co chce, ale każdy Polak, który słuchał premiera Morawieckiego, zobaczył, że były tam sprawy i wielkie, i sprawy małe, dotykające każdego człowieka. I o to chodzi przecież, żeby premier polskiego rządu widział sprawy globalne, ale widział też tego Kowalskiego, tego Nowaka, tego Malinowskiego, małą Ewę i dużą Ewę. Chodzi o to, żeby, żebyśmy pracowali na rzecz, na rzecz każdego mieszkańca naszego, na naszego pięknego kraju i pan premier to zasygnalizował. Od wielkich spraw do małych spraw i o to chodzi, żeby praca polskiego rządu była pracą kompleksową.
Pani poseł, w międzyczasie pożegnanie z Urzędem Wojewódzkim. Wiadomo już, kto będzie pani następcą?
<laughs> Ja powiem w ten sposób, jeszcze trochę tajemniczo, ja tę wiedzę mam. Jest to kwestia naprawdę niewielu chwil, w cudzysłowie chwil, kiedy Państwo się dowiecie, to naprawdę osoba bardzo sprawna, to kandydat, który będzie, jestem przekonana, kontynuował tą moją misję. Ja byłam bardzo przywiązana do swojej pracy jako wicewojewoda. Przyznaję, że tęsknię za tym i będę pewno jeszcze długo tęskniła, będzie mi tej pracy, aktywności brakowało, a ta osoba, która mnie zastąpi, to jest osoba o równie wielkiej dynamice, pracowitości, takiego, takim poczuciu misji.
Ktoś z Prawa i Sprawiedliwości, czy może reprezentant koalicjantów?
Proszę mi pozwolić jeszcze to utrzymać w tajemnicy. Najważniejsza kwestia jest oto taka, że na stanowisku wojewody, jak już Państwo wiecie, będzie dalej kontynuował swoją misję pan Adrian Czubak i uważam to za swoje osobiste zwycięstwo. To jest moja wielka satysfakcja, że pan Adrian Czubak, który przez ostatnie cztery lata pokazał się jako wyjątkowy wojewoda. Ja tak nieskromnie uznaję, tak nieskromnie oceniam, że wojewodowanie pana Adriana Czubaka to jest jedno z lepszych w, w ostatniej historii województwa opolskiego. Wielka praca, wielkie oddanie, wielkie poświęcenie, wielkie zrozumienie potrzeb, potrzeb województwa i wykraczanie poza rolę, taką sztywną rolę wojewody, to właśnie jest definicja pana wojewody Adriana Czubaka. Cieszę się, że będzie przez najbliższe cztery lata, bo to oznacza, że znowu województwo opolskie będzie e, mogło więcej dostawać, by mogło się szybciej rozwijać, lepiej się rozwijać, a przecież to jest w naszym interesie.
Czyli tutaj też kontynuacja trochę tak jak w Sejmie.
Tak, kontynuacja absolutnie dobrej, dobrej zmiany, kontynuacja rozwoju. No, to jest mój kandydat, pan Adrian Czubak, ponieważ przez wiele lat w ogóle pracowaliśmy w, w, w partii, ale teraz pracowaliśmy tak ramię w ramię dla dobra województwa i mogę taką bardzo osobistą z jednej strony ocenę, ale też taką bardzo pewną ocenę wydać pracy panu wojewodzie. To jest wojewoda na szóstkę.
Pani poseł, mieszkańcy pytają nas w ostatnim czasie szczególnie często o adres Prawa i Sprawiedliwości w Kędzierzynie-Koźlu. Gdzie się udać, żeby trafić do Prawa i Sprawiedliwości? Czy będzie biuro poselskie?
Będzie. To jest obietnica, którą złożyłam w czasie kampanii wyborczej, nawet tutaj goszcząc u pana, e, powiedziałam, że moją ideą jest, żeby w Kędzierzynie-Koźlu, e, które traktuję jako swoje drugie miejsce, jako swój drugi matecznik, e, bo przecież tyle lat tutaj spędziłam pracując, mieszkając, że bardzo chcę, żeby było biuro poselskie. I biuro poselskie będzie. Dzisiaj zresztą przyjeżdżam między innymi po to, żeby spotkać się z ludźmi, którzy już tam pracują w biurze poselskim, pracują fizyczna lokalizacja, malowanie.
Czyli jest już fizyczna lokalizacja, tak? To proszę zdradzić, gdzie.
Mm, jeszcze chwileczkę, to będzie niespodzianka. E, Chcę, chcę, żeby ten moment, kiedy zrobimy duże otwarcie, był również wielką radością dla, dla wszystkich mieszkańców. Jak najszybciej te wszystkie sprawy remontowe chcemy zakończyć, przygotować, żeby zorganizować otwarcie i tam będzie miejsce nie tylko mojej pracy jako posłanki, z powodów oczywistych nie będę mogła być przecież codziennie tutaj, ale będą tam ludzie, którzy będą w moim imieniu reprezentować sprawy polskiego Sejmu, będą chcieli reprezentować również sprawy osób, które będą przychodziły do tego biura, no i po prostu pomagać ludziom, ale też to będzie miejsce, gdzie ludzie prawej strony będą mogli się spotykać, będą mogli rozmawiać, tworzyć, inicjować pewne projekty, no i je po prostu realizować. Chcę, żeby to było miejsce Prawa i Sprawiedliwości w Kędzierzynie-Koźlu.
Otwarcie to jest jakaś bliska perspektywa, tak?
Bliska perspektywa, absolutnie bliska perspektywa. Spotkamy się na pewno w grudniu.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem była Violetta Porowska, posłanka Prawa i Sprawiedliwości. To był program Studio K K dwadzieścia cztery kropka P L.
Dziękuję pięknie.